Dobry wieczór. Dzisiaj chcę pokazać Warszawę z lotu ptaka nocą. Jak pięknie oświetlona jest stolica, jak fajnie prezentują się wysokie budynki. Ale zaczynamy od multimedialnego parku Fontann na warszawskim Podzamczu, koło Starego Miasta. To, co Państwo widzicie na filmie, to jest podświetlona fontanna. I tutaj właśnie w tym miejscu gromadzą się mieszkańcy i bardzo chętnie również turyści oglądają sobie wieczorową porą spektakle pod chmurką. Imprezy nie są biletowane, można sobie przyjść od maja do września. Bardzo fajnie tutaj jest, gorąco polecam. A teraz na filmie widzimy samo centrum Warszawy. Na pewno Państwo, większość z Państwa rozpoznaje Pałac Kultury i Nauki, podświetlony tak bardzo kolorowo. Cieszę się, że trafiłem akurat na taki wieczór, na taką noc, kiedy Pałac Kultury był właśnie w ten sposób podświetlony, bo to się moim zdaniem pięknie prezentuje na tych ujęciach. No i co my tu jeszcze widzimy? Widzimy na pierwszym planie taki wieżowiec dosyć ciemny z poziomymi światłami, to, to jest budynek mieszkalny Cosmopolitan, bardzo wysoki, elegancki, mnie się bardzo podoba. Widzimy ulicę Emilii Plater, przy której jest kilka wieżowców. Może Państwo dostrzegają taki wieżowiec nie na pierwszym planie, tylko na trochę w środku tej ulicy, naprzeciwko Pałacu Kultury, który jest podparty taką śmieszną nogą. Nie wiem, czy się Państwo domyślacie, o którym budynku mówię. To jest budynek Interkontynentalu, hotelu. I ze względu na dostęp światła do budynków mieszkalnych koło hotelu, no trzeba było taki kompromis e, zawrzeć, żeby, żeby <laughs> wyciąć kawał budynku, osadzić go, oprzeć go na tej śmiesznej nodze. Nie? Niesamowity to jest budynek swoją drogą. A teraz widzimy ulicę Prostą. Po lewej stronie ten ciężki budynek, wysoki, ciężki budynek to jest budynek Mennica Legacy Tower.
Dosyć ładnie się prezentuje, może trochę kontrowersyjny, bo taki przysadzisty, taki trochę zbyt ciężki, no ale okej. Okay. Natomiast przy ulicy Prostej mamy jeszcze dużo budynków mieszkalnych i pomiędzy nimi jest kilka wieżowców. Dosyć ciekawie to wygląda i ulica Prosta jest pod tym względem mm, yy, wyjątkowa, że łączy w sobie takie biznesowe z mieszkalnymi funkcjami. Na filmie widzimy rondo O N Z i przy rondzie również kilka wieżowców, w tym ten w centralnym miejscu to był budynek Rondo jeden. A teraz widzimy Zamek Królewski w Warszawie, elegancko oświetlony. Fasada, ta dobrze oświetlona fasada to jest, e, mm, zwrócona jest w stronę Wisły, czyli na wschodnia strona, a nieco na drugim planie jest widoczna wieża zamkowa i plac zamkowy. Widać jeszcze dziedziniec, dziedziniec zamku. No fajnie to się prezentuje. Następnie widzimy bazylikę archikatedralną w Warszawie pod wezwaniem Jana Chrzciciela. To jest jedna z, ze świątyń, która, e, która zapisała się na pewno w historii Polski. Tutaj się królowie polscy koronowali, zawierali śluby. No i elegancko się prezentuje zarówno w dzień, jak i w nocy, co myślę jest widoczne. Taki dosyć charakterystyczny punkt na, na mapie Warszawy i na pewno rozpoznawalny przez wielu turystów, którzy odwiedzają Warszawę. No i powoli widać już plac, to jest oczywiście rynek na Starym Mieście. Takie podświetlone miejsca na placu, na rynku Starego Miasta to oczywiście są ogródki, w których można sobie usiąść i wypić i zjeść, ogródki restauracyjne. Na środku rynku widać słabo, ale było widać syrenkę, a kiedyś tutaj stał ratusz rozebrany w tysiąc osiemset siedemnastym roku.
A teraz po lewej stronie widzimy wieżowiec Generation Park, a po prawej stronie Warsaw Unit, które tworzą coś w rodzaju bramy, od, kierując się od, od centrum właśnie do, do tego miejsca przy rondzie Daszyńskiego. Te budynki tworzą taką swoistą bramę do centrum, a jak się wyjeżdża od centrum, to w kierunku na, na Wolę. Wola to jest dzielnica Warszawy. Po lewej stronie natomiast widzimy taki budynek, który się nazywa Prosta Tower. Ulica nazywa się Prosta, to jest niby tower, a i wcale nie jest prosty, bo jego fasada jest taka falująca i też w takie jakby, nie wiem jak to się nazywa fachowo, bardzo ciekawa fasada w każdym razie tego budynku. Jeszcze raz jesteśmy przy rondzie O N Z. Tam między, po prawej stronie między budynkami widzimy Pałac Kultury i Nauki, a na wprost widać ulicę Świętokrzyską. Ponownie widzimy z lotu ptaka widzimy całe centrum Warszawy. Wiele, wiele wysokich budynków się na tym ujęciu mieści. Trudno wszystkie wymienić, no ale może jeszcze raz wróćmy do tej nogi w Interkontynentalu. <laughs> To teraz trochę lepiej ją widać. Możecie sami Państwo zobaczyć, że połowę wysokości to budynek jest dosłownie przecięty na pół i dopiero od pewnej wysokości jest, jakby to powiedzieć, w całości, natomiast poniżej jest normalnie jakby nożem ucięty. Sami Państwo to widzicie. No i to jest, to jest ta noga, o której wspominałem. Budynek opiera się na tej, na tej nodze.
Ponownie lecimy nad ulicą Prostą, po prawej wspomniana e, e, Mennica Legacy Tower, tym razem z innej strony, więc te kolorowe podświetlenia były wcześniej niewidoczne, ale to jest ten sam budynek. Po prawej stronie natomiast z tymi napisami to jest Warsaw Spire, dosyć ciekawy budynek, nietypowy, elegancki. Jeszcze raz centrum Warszawy i fajnie podświetlony Pałac Kultury i Nauki. No i wracamy na Podzamcze ponownie do multimedialnego Parku Fontann. Chciałem jeszcze raz pokazać Państwu, jak, jakie to jest, e, jakie fajne tutaj spektakle się odbywają, e, multimedialne właśnie spektakle, bardzo kolorowe. Kończymy wycieczkę. Wycieczka nocą, lądujemy przy rondzie Daszyńskiego. Dziękuję za uwagę, dziękuję za oglądanie. Proszę o komentowanie i subskrybowanie. Do zobaczenia.